Jeśli chodzi o szycie skóry, to wydaje się temat bardzo prosty. Igła, nitka, wybijak do otworów, ale chciałbym dzisiaj zrobić pewien eksperyment, może porównanie różnych wybijaków o różnych rozstawach czy rozmiarach. Przygotowałem sobie więc kawałek skóry. To jest dwa kawałki skóry sklejone mizdrami ze sobą, czyli lico mają na zewnątrz. Zaznaczyłem też sobie 12 linii szwu, które pomogą nam na precyzyjne wybicie dziur, żeby porównać sobie te szwy. A porównamy sobie aż 5 rodzajów wybijaków i zobaczymy, jakie są pomiędzy nimi różnice. Trochę o tych wybijakach opowiem. No i myślę, że to będzie całkiem ciekawy eksperyment, który też pokaże, że naprawdę cały wielki świat możliwości, ale z drugiej strony być może kaletnikowi wystarczy tylko jeden zestaw wybijaków, który nada się do wszystkiego. Sprawdźmy. I na pierwszy rzut pójdzie wybijak otworów okrągłych. Jest to tani wybijak. Tutaj za chwilę powiem, skąd ta rana. To jest tani wybijak z AliExpressu. Robi co ma robić. Nic specjalnego, ale właśnie robi otwory okrągłe. Dosyć spore, więc nie każda nić tutaj będzie idealnie pasowała. Więc najpierw sobie wybijmy kilka tych otworów. Ok, mamy to. Jak widać, one wycinają po prostu te fragmenty skóry i trzeba to teraz szybko posprzątać. A efekt jest taki, że są dziury okrągłe. Ja nie jestem ogromnym fanem tego typu wybijaków, od razu powiem. One są dobre do tego, kiedy przygotowujemy sobie kilka warstw skóry i od razu robimy na nie otwory i wtedy możemy sobie to łatwo zszyć, bo wybijaki są, te otwory są na tyle duże, ale jeśli chodzi o finalny efekt już po zszyciu, to ja nie jestem fanem. Natomiast super to się sprawdza do niewidocznych części szwu, gdzie łatwo można po prostu te dziurki ze sobą spasować. A teraz przechodzimy do kolejnych wybijaków tutaj w takim etui i przejdziemy do Iwanów czy innych kraftuli, to jest w zasadzie to samo. To jest wybijak kupiony u Juchcika. Rozstaw 3 mm, ale ciekawa jest sprawa, że ten rozstaw 3 mm to jest pomiędzy tymi zębami. To jest odległość od zęba do zęba, nie od czubka do czubka, bo od czubka do czubka to już wychodzi troszkę więcej, wychodzi 5 mm i to jest ważna informacja, bo różni producenci mają różne te oznaczenia i niekiedy można być wprowadzonym w błąd. A te konkretne wybijaki to są bardzo porządne wybijaki, budżetowe, ale naprawdę robią co mają robić. Są dosyć masywne, dosyć ciężkie. Dziury wybijają właśnie w kształcie takiego dosyć sporego diamentu.
No i za chwilę wybiję resztę dziur i pokażę, jak one wyglądają. A tutaj jeszcze zrobię taki eksperyment, że spróbuję ostatnią dziurkę po prostu siłą nacisku zrobić bez uderzenia młotkiem. No i jakoś to poszło. Chociaż te wybijaki nie są jakoś bardzo, bardzo ostre. I zróbmy teraz mały eksperyment. Na cienkiej skórze spróbuję po prostu siłą nacisku zrobić dziury. No i to idzie kiepsko. Tu się muszę naprawdę nieźle zaprzeć. Oczywiście da radę to zrobić. Jak podłożymy jeszcze trochę skóry pod spodem, to jeszcze łatwiej pójdzie i idzie to zrobić, ale to jest jedna cienka warstwa skóry, więc no bez młotka tutaj raczej ciężko, ciężko dojść, a jeśli skóra jest gruba, to ciężko te wybijaki z niej wyciągnąć. A tutaj jest efekt, jaki one robią, czyli bardzo przyzwoite diamenty, dosyć spore i szerokie. I przetestujemy tu trzy rodzaje nici, milimetr, 0,8 i 0,6 mm i zobaczymy, jak to będzie wyglądać finalnie. Dobra, lecimy do kolejnych wybijaków, które nie są ani okrągłe, ani diamentowe i w domyśle mają mi zastąpić właśnie te przed chwilą użyte Iwany, ale okazuje się, że może nie być to taka oczywista sprawa. Bo te wybijaki robią nieco inne otwory, tak zwane japońskie. I są to wybijaki marki Kemowan, mój najnowszy nabytek, bardzo porządne, też nie są zbyt drogie, ale są naprawdę fajne. I mają dokładnie ten sam rozstaw, co te przed chwilą Iwany, oznaczone jako 3 mm. No właśnie, widać ewidentnie, że to jest identyczny rozstaw, a tu jest 5 mm, bo jest od czubka do czubka liczone i to jest inna forma nazewnictwa czy oznaczenia. I te wybijaki mają nieco smuklejsze, cieńsze te zęby, pieruńsko ostre i właśnie stąd te moje rany na palcach, bo się nieco siłowałem ostatnio. Uszyłem etui na te wybijaki, ale był to projekt czyjś i do innych wybijaków, więc gdy je chciałem te wybijaki tutaj wcisnąć, no to właśnie się poharatałem nieźle, bo one wchodzą zębami do góry i się pokaleczyłem, więc to etui służy na inne wybijaki, a do tych zrobiłem sobie nowe i nagrałem z tego film na yty i będzie za niedługo opublikowany. A tymczasem spójrzmy, jak te wybijaki fantastycznie wchodzą w skórę. Zarówno z łatwością tę skórę przebijają, ale też i bardzo lekko z niej wychodzą.
A tutaj jedno uderzenie bez trudu, a teraz będzie ciekawe, bo zrobimy to siłą moich potężnych muskułów, czyli bez młotka przebijemy dociskiem. I nawet tutaj jakoś mocno się nie siłuje, a bez trudu one przechodzą. I teraz test też na tej cienkiej skórce, 10 zębów, no problem. Wchodzą jak w masło, naprawdę są świetne. No dobra, ale najbardziej nas interesuje, jak wyglądają otwory. Spójrzcie, są bardzo malutkie, takie właśnie w stylu japońskim czy oliwkowym, jak to też gdzieś spotkałem się z taką nazwą. Przetestujemy tu nić 0,8 i 0,6 mm i zobaczymy, jak będzie wyglądać. A teraz lecimy do kolejnych wybijaków produkcji polskiej. Są to Craft Pointy wykonane ze stali D2. Porządne, fajne wybijaki, które już blisko rok mi służą. Jestem z nich mega zadowolony. One mają rozstaw 4, czyli od czubka do czubka jest 4 mm. To są wybijaki diamentowe. One też mają dosyć delikatne te zęby. W sensie delikatne, no, że są małe, nie? Że są dosyć cienkie, ale nie tak cienkie jak te poprzednie. To jest ciekawe. No i co? I spróbujmy zobaczyć, jak one działają. Też bez wielkiego trudu wchodzą w skórę, bo mają bardzo fajnie wyprofilowane te zęby. Dodatkowo te zęby, podobnie jak w poprzednim w kemowanie, są polerowane, dlatego też wyciąganie tych wybijaków jest dosyć proste, łatwe i przyjemne. Ciekawą, charakterystyczną rzeczą w tych wybijakach jest ich stopka, czyli tam, gdzie się uderza pobijakiem. Ona jest taka rozszerzająca się, taki feature. Może to troszeczkę utrudniać rozprowadzanie siły uderzenia, bo trzeba idealnie przycelować, ale z drugiej strony ułatwia to trzymanie prostej linii. A dwie ostatnie dziurki spróbujemy siłą mięśni, siłą nacisku zrobić. Idzie, poszło. Chociaż gdybym miał całą tą skórę przebić tymi 10 zębami, byłoby to niełatwe. Ale najważniejsza kwestia, jakie są otworki? O właśnie, to są ładne diamenty, dosyć drobne. Ten rozstaw jest mniejszy od Iwana i diamenty są nieco mniejsze, bardziej smukłe. Bardzo ładny szew z tego wychodzi. Przetestujemy tu nici 0,8, 0,6 i 0,45 mm. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A te wybijaki przyszły w takiej fajnej puszce i jak widać, jeden pięciozębny już nie jest pięciozębny. Ostatnio mi gdzieś pęcnął. No słabo, słabo. Najmniej był używany, a tutaj jakoś tak na cienkiej skórze przy pasku do zegarków pękło. No cóż, trudno. Zdarza się.
Pozostałe wszystkie inne dostały już łomot przez ten rok i dalej zachowują się świetnie, więc nie będę narzekał. I teraz ostatni wybijak. Zestaw, który jest najdroższy ze wszystkich, które mam, w zasadzie, który kosztuje tyle, ile wszystkie inne razem wzięte, i to są Junliny. To już jest top of the top, totalny high-end, a w dodatku jest to wybijak o profilu francuskim. Rozstaw 3,85 mm od czubka do czubka. Piękne są, ładnie wykonane. No i zupełnie inny typ. To są francuskie wybijaki, czyli robią takie po prostu skośne kreseczki. Pieruńsko ostra sprawa. Naprawdę to są wybijaki już wow. A to, w jaki sposób wchodzą w skórę, to jest w ogóle czysta poezja. Swoją drogą ich zęby są dosyć wąskie, więc tutaj ta siła styku jest mała, więc też mniejszy opór stawia skóra. Druga sprawa to, że są pieruńsko ostre i wchodzą w skórę jak w masło. Zresztą uderzam dwa razy, bo tak, ale spokojnie mógłbym raz uderzyć, albo w niektórych przypadkach nawet wcale. I jak widać, no, samym naciskiem możemy być w stanie zrobić dziurki. Ta mata, na której wybijam, ona jest dosyć twarda, więc ona stawia największy opór, ale tym właśnie wybijakiem robiłem ostatnio pasek do zegarka w nocy, więc żeby nie tłuc, no bo wiadomo, sąsiady w bloku i tak dalej, to właśnie robiłem to naciskając na skórę i zrobiłem cały pasek do zegara w technologii stealth, czyli bez używania młotka. No ale w zasadzie to jest do używania z młotkiem, więc już nie ma co tutaj cudować. To jest jego główne zastosowanie i działa to świetnie. Ale teraz zobaczmy na tej pojedynczej warstwie skóry. Ciach, zero wysiłku i wchodzi jak w masło. Naprawdę, to jest świetna sprawa. I tutaj, jeżeli chodzi o te wybijaki, one robią dziurki takie właśnie. Po prostu kreseczki. Małe, wąskie. I przetestujemy tu dwa rodzaje nici, 0,6 i 0,45 mm. No, grubszych nie ma sensu, bo to będzie, już wiem, że będzie głupio wyglądało. No i co? Ja już mam przygotowane te dziurki. Wszędzie tutaj właśnie będę jakieś grubości nici wrzucał. Później je króciutko omówię. I tego elementu, tego momentu, gdy będę to szył, nie będę już nagrywał, bo bez sensu. Zaraz wracam z gotowym efektem, jak to wszystko będzie przeszyte i troszeczkę o tym powiem. Ok, mam już to zszyte, wygląda to tak. Użyłem ciemnobrązowej nici wszędzie, żeby było jak najlepsze porównanie. Kiedyś zrobiłem sobie takie próbniki z różnokolorowymi nićmi, ale to więcej mętliku robiło. Z drugiej strony wygląda to tak. I teraz jeszcze rozklepiemy te szwy.
Rozklepanie szwu ustabilizuje nić i zasklepi otwory i to będzie wyglądać dużo moim zdaniem ładniej. No a wygląda już po rozklepaniu to tak. Widać, że grubość tych nici naprawdę jest bardzo różna. I tutaj na górze mamy nić 1 mm przy wybijakach okrągłych i 0,8 mm. Moim zdaniem ten szew nie wygląda za ładnie, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Jest taki dosyć siermiężny, płaski. Nie jestem wielkim fanem. Kolejny to Iwan. I tutaj tak, mamy 1 mm, już wygląda zdecydowanie ładniej, chociaż dalej jest gruby. 0,8 mm wygląda idealnie, a 0,6 mm ten poniżej wygląda troszeczkę zbyt filigranowo, chyba za cienka jest ta nić. 0,8 mm rzeczywiście zarówno z jednej, jak i z drugiej strony wygląda zdecydowanie ładniej. Te Iwany fajnie do tego pasują. No ta 0,6 słabo. Kolejny wybijak to był Kemowan, czyli 0,8 mm tutaj i to wygląda naprawdę ślicznie. To jest bardzo porównywalna do tego 0,8 Iwana, troszeczkę bardziej może smukłe, ale to już trzeba się naprawdę dopatrywać i wygląda to naprawdę dobrze. 0,6 mm wygląda również znakomicie. Też przy tych wybijakach fajnie to wygląda. Lepiej niż w przypadku Iwana. Moim zdaniem. Przy tym Iwanie ta nić wygląda jeszcze cieniej, jeszcze bardziej tak niknie, a tutaj jest to naprawdę ok. Która to była? A tutaj 0,8 i 0,6. Przy czym Kemowan dużo, dużo przyjemniej się współpracuje, robiąc otwory tym wybijakiem. Naprawdę, no tutaj jest fajny efekt. I tutaj Craft Point, rozstaw 4 i ta nić 0,8 mm moim zdaniem za gruba jest. Wygląda to dosyć siermiężnie, natomiast 0,6 wygląda picobello, naprawdę super. Do portfeli, card holderów wygląda to super. 0,45 mm też ujdzie, też jest ok. Też nie wydaje się jakiś taki bardzo filigranowy i z drugiej strony też wygląda to spoko. Oprócz 0,8, moim zdaniem za gruba nić, ale z 0,6 perfekt. 0,45 też da radę. Chociaż tutaj przy tych craft pointach 0,6 mm super, naprawdę ekstra to wygląda. No a na końcu Francuz 0,6 mm jest ok. Tutaj nieco inaczej się to układa, nie? Ta jodełka jest taka bardziej wyraźna, te skosy nici są dużo wyraźniejsze i przy 0,6 wygląda to spoko, a przy 0,45 wygląda to jeszcze ładniej, lżej, przyjemniej, bardziej ozdobnie. To już do takiej ekskluzywnej galanterii. Z tym, że ten szew francuski jest troszeczkę bardziej skomplikowany w samym procesie szycia, ale efekt jest naprawdę spoko w obu przypadkach. Chociaż moim zdaniem im cieńsza nić, tym lepiej. Ten 0,45 naprawdę wygląda dobrze.
No i tak by się to prezentowało, tak wygląda jeszcze rzut tych wszystkich nici. Niby nic, ale okazuje się, że każdy z tych pięciu wybijaków, które użyłem, nie tylko różnią się rozstawem, ale również profilem dziurek i ten szew może wyglądać naprawdę inaczej z różną konfiguracją nici, więc jest w czym wybierać. Także tak się chciałem tylko podzielić takimi właśnie rozkminami. No i co? I powoli planuję kupić kolejne jakieś wybijaki. Chłe, chłe.